Ja to wiem dobrze.
Dobra, dziś jesteśmy w Elblągu.
Elbląg. Ta zapalniczka spaliła Elbląg.
Jak widzicie, spalo spalone tu jest wszystko. Most jest spalony. Ale to nie jego wina. To jest wina Elblągu. Elbląg jest łatwopalny pod każdym stopniem. No, mo mościk rozwalony.
Dzisiaj moje siostry palimy Elbląg.
Jest tutaj zielono bardzo. Uuu.
Elbląg.
Ty lubisz jakieś zielono, Tomek, co nie? Bo ci przypomina marijuanę.
Elbląg. <laughs> Marihuana.
Marijuana. Like Mary Jane.
Moi classmateci.
Mary, Mary Jane ze Spidermana, ta ci przypomina.
Moi... Moi classmateci przed chwilą oskarżyli mnie o palenie marihuany.
Oni myślą, że ganja robi. Wiesz, ganja to synonim.
Co robię?
Jeden z, nie, serio nie znasz ganja?
Nie znam.
To jest jeden z synonimów na to. Na zielone.
Zielone brokuły.
Na zielony towar, <laughs> na zielone brokuły, tak.
Zielony groszek.
<clears throat> Znaczy niby można by było most zrobić, bo te, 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 te kłody jeszcze są.
Pato.
Te fajne.
To jest zgaszona zapalniczka. Ona się zapali Elbląga.
Zapalniczka.
Nie zapalniczka, to ta zapałka.
To jest zgaszona zapalniczka.
<laughs> Trzymaj ją.
Czy ty jesteś normalny?
Nie, nie, nie.
Tu wszystko jest łatwopalne, ci przypominam. Nawet zgaszona zapalniczka może podpalić to.
Poszedł mi palca.
No Daniela nie będzie.
Bo se skręcił kostkę na deskorolce. Nubek.
Czajcie, jaki lamus i ma teraz karę do końca roku szkolnego na deskę, bo zrobił coś, co normalnie się na desce robi.
Ci se zrobił krzywdę.
To jest jak się wywrócisz na rowerze i nie możesz jeździć na rowerze już przez jakiś czas.
To jest, to jest, to jest jak próbujesz się powiesić, wieszasz się i zostajesz za to karę, się powiesiłeś, że umarłeś. Jakby to jest jednoznaczne. Jeśli zrobił krzywdę.
Znaczy no, jak zrobisz samobójstwo, to to jest dalej forma zabójstwa, więc dalej jesteś karany, nie?
Kurde. Nie myślałem w ten sposób.
No właśnie, no. A co myślisz, osoby, osoby które samobójstwo zrobią, to co tak po prostu wymykają się na łatwiznę? Nie, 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 nie.
Tak.
Dalej popełnili zbrodnię. Dalej kogoś zabili.
Oj, nie wiem, dziwnie to będzie, jak odejdziemy z tej szkoły tak pusto.
No to, to, to ostatnio cały czas jest pusto.
No trudno, ale to będzie tak jakby puścić, co nie? Wyobraź sobie, że te dwadzieścia, dwadzieścia, który tutaj przychodzi, patrzy i nie poznamy tego miejsca.
No ta, bo oni ci... Tu nic już nie będzie za dwadzieścia lat.
Jakiś blok będzie.
Tu nic już nie... To prawda, akurat tu będzie jakiś blok albo...
Jak w Slinaczkach. Ziuty. Nie wiecie, o co chodzi ze slinaczki?
Tu będzie kolejna galeria.
Nie wiecie, o co chodzi ze slinaczki.
Śliniaczki czek!
<laughs> Slinaczki, trzech, dokładnie.
Wiecie, Imperium Ślimaków. Tutaj buduj...
Slinaków.
To serio było ślimaków?
Slinaków to było. Przez nie.
Dobra. Wiecie jak to w Biblii ten cytat. Na tym kamieniu wbuduję moje imperium ślimaczków.
<laughs> Żeś wiedział.
E, przez majówkę pewnie nie będzie żadnych tu filmików, bądźmy szczerzy. Bo komu się chce tu łazić. Chyba że ty będziesz sam nagrywał i wysyłał.
Nie, ja idę na skatepark.
No właśnie, tak <laughs> myślałem. To idźcie na skatepark, zobaczcie i mówcie mu, żeby poszedł na upgrade.
Łamać kostki Danielowi.
Nie, mów, idźcie na skatepark, podejdźcie do niego, powiedzcie, a ty jesteś pedałem i podejdźcie sobie, on będzie się w butach trząsł.
<laughs> Kto?
Ty. Będziesz się w butach trząsł, jak ci ktoś tak powie, bo ci się będzie przypominał.
<laughs>
Będzie, będziesz wiedzieć, że to ktoś od niego.
Kogo?
Od niego, wiesz, twojego opa.
Nie mam opów.
Masz opów. Do Tomek, masz opów.
Nie mam opów.
Kogo ty chcesz oszukać?
Nie mam. I have no enemies, no
Mm, ulala.
Gdzie jest pokażę?
Ale tam ziutki idą. Ej, czemu oni się wodą leją? Lany poniedziałek był wczoraj. Przedwczoraj.
Gdzie to są?
Kastraty. Jezus.
Włożyłem sobie palce za, za pałką. Zapalniczką.
<coughs> Zapalniczkę zgaszoną.
Zapałką. Co my tutaj mamy dzisiaj robić?
Co?
Co my sobie dzisiaj mamy robić?
<coughs> Nie.
Jakieś testowanie czegoś? Nie wiem, pączków z netto?
Ja nie mam pieniędzy. Żadnych.
Nie wiem, sobie pączka z netto.
To możemy iść kupić.
To pójdziemy kupić.
Okej.
Pierwszy raz zobaczycie wnętrze netto. Pierwszy raz?
Serio? Nie wiem, chyba, chyba tak. Byliśmy w Brico dwa razy.
No tak, ale teraz będziemy pier...
Pamiętam, z Michałem.
W ogóle wczoraj w Brico zgubił taki drip łańcuch, co nie? Mogę teraz dusić Kacpra.
<laughs> A mi się to podoba.
Mogę teraz nim nie dusić Kacpra.
Kurde. Ale miałem szansę. Dobra. Eee, hmm.
Zobaczcie, pierwszy raz wnętrze netto, to jest takie.
Wiesz co, nie, zrobię, to będzie jeden odcinek, net to będzie shortem, a potem jak wrócimy z net, to zrobię jeszcze jeden odcinek. Wyci- będziemy to wyciskać najbardziej jak możemy.
I będziemy tak mikować.
<clears throat> Dobra, więc to tyle na dzisiejszy odcinek. Na teraźniejszy odcinek, nie na dzisiejszy.
Sranie, dzbanie i ruchanie.
Lepiej bym tego nie powiedział.
<laughs>